Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Retro Games Attack. No więc tak, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w kolejną grę z cyklu Gramy na Amidze. Tym razem będzie to piłka nożna. Będziemy grali na joysticku. O takim jak tutaj. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie. Spróbuję coś z tym zrobić, żeby było lepiej widać. Może trochę dalej. No okej, to jest słabo widać faktycznie. To jest Quick Shot. Klasyczny joystick, naprawdę jeden z najbardziej popularnych joysticków amigowych. Na mikrostyki, jak słychać. Sprawny. Tak więc dzisiaj spróbujemy coś z tym tutaj podziałać. Tylko ustawię prosto kamerę. Okidoki. Przybliżymy maksymalnie, jak się tylko da. Okidoki. No i co to będzie za piłka nożna dzisiaj? Będzie to gra pod tytułem Sierra Soccer. Jest to piłka nożna, która nie wiem dlaczego, ale jest bardzo słabo znana na Amigę. Mówię dlatego, że nie wiem dlaczego tak się stało, ponieważ no jak dla mnie osobiście jest to <laughs> najlepsza piłka nożna, jaka wyszła w ogóle na Amigę. Ja wiem, że w większości ludzie pamiętają Sensible Soccer, mam tutaj również, możemy zagrać dla porównania. Natomiast Moim zdaniem Sierra Soccer miażdży Sensible Soccer naprawdę w wielu, wielu aspektach. Przede wszystkim Sensible Soccer ta piłka nożna, ta piłka spod nóg piłkarzy po prostu uciekała. Nie wiem, mnie to strasznie irytowało. Trzeba było bardzo, bardzo się namęczyć, żeby <laughs> utrzymać tą piłkę. W Sierra Soccer takiej sytuacji nie ma. To zagrajmy, pokażę wam tą grę. Uważam, że jest dużo lepsza od Sensible Soccer. Także jak dla mnie jest to piłka nożna numer 1 na Amigę. Zdecydowanie. Zastanawiam się, czy mnie będzie słychać, jak tak będę hałasował. <laughs> Spróbujemy. Dobra, gierka się odpala. Okej, na dzień dobry powitalne intro. Dobrze, Sierra Soccer również z 94 roku. Mamy tutaj do wyboru wersję językową. Bierzemy angielski. Czas gry jednej połowy. Tu mamy jakieś tryby. Widzimy, mamy tutaj mecz towarzyski, praktykę rzutów karnych, rzutów wolnych. Możemy wczytać grę zasejwowaną, liczbę, możemy również ustalić liczbę graczy. Można było grać na dwóch nawet. Chyba nawet więcej. Tak. Można było grać nawet do 9 graczy. Z tego co pamiętam. Czy tam 8. 8 graczy. No nie naraz, <laughs> tylko po prostu każdy miał własną drużynę i jak tutaj za chwileczkę pokażę, odbywało się, a zagrajmy Holandią, odbywało się losowanie, no to od czasu do czasu trafiali na siebie, więc była fight pomiędzy dwoma, tak? Całkiem fajnie to wyglądało. Więc tu mamy jakieś grupy. Jesteśmy Holandia, grupa F. Mamy w grupie Belgię, Maroko i Arabię Saudyjską.
No dobrze. Mecz w grupie F. Holandia z Arabią Saudyjską gramy. To jakieś tam statystyki naszych zawodników. My mamy przewagę nad Arabią Saudyjską. Tutaj mamy możliwość robienia zmian. Tu jest nasza podstawowa jedenastka, rezerwa. Nie wiem, czy widać, obok nazwisk są ich pozycje DF, Defender i tak dalej. No i dobra, przejdźmy od razu do gry. Zaczynamy. Dobra, my gramy w pomarańczowych strojach. No i jedziemy. Ale wybicie. No i proszę bardzo. Ach, blisko. I jest bramencja pierwsza. 1-0. Wygrywamy. Przerzutka. A, nie opanowałem piłki. Ale co ciekawe, od razu, gdy biegnę zawodnikiem z piłką, on jej nie gubi jak w Sensible Soccer, co mnie strasznie irytowało. Mogę, proszę zobaczyć, robię takie zwroty. Nic się nie dzieje. I to jest ciekawy moment teraz tej gry, ponieważ mamy fajny system wykonywania rzutów wolnych. W Sensible Soccer no to było śmieszne w porównaniu z tym, co mamy tutaj. Tu mamy po pierwsze, przytrzymując Fire możemy modyfikować lot. Wyżej, niżej. Piłka leci tak jak chcemy. Możemy przyciągając do siebie uderzyć słabiej lub mocniej. Możemy przyciągając Fire w prawo powiedzieć mu, żeby walił na pałę mocno. Ten strzał nie będzie precyzyjny, nie będzie precyzyjny, ale będzie bardzo mocny. No spróbujmy. A, jeszcze ją podkręcałem, bo można w trakcie lotu piłki, kierując joystick w lewo bądź w prawo, podkręcać piłkę. Ja się może trochę skupię na grze. Nie mam podzielności uwagi, jak mówię, to nie idzie mi za dobrze, ale skupię się na grze. Tutaj pokazać. O, proszę, 2-0. Koniec pierwszej połowy. Mamy takie statystyki, wygrywamy 2-0. I repeta. A, wyciągnął to bramkarz.
To też. No i mamy rzut rożny. Bardzo podobna zasada co do rzutów wolnych. Też ustalamy, jak chcemy kopnąć piłkę. A, wrzutka była. Niestety bramkarz wyciągnął. Może teraz puścimy ją trochę po ziemi. Ajajaj, nie pykło. Dobra, V. I teraz może trochę niżej. A, bramkarz wyciąga wszystko. Ach, nie doszedłem do piłki. Żółtą kartkę. Przywalmy troszkę. Ojej. O, blisko. Dobra, mecz wygrany. Koniec meczu, wygraliśmy 2-0. Mamy 3 punkty. Dobra, zagramy może jeszcze jeden meczek, żeby pokazać, jak to wygląda. Warunki atmosferyczne w tej grze się nie zmieniają. Stadion jest zawsze ten sam. Nie wiem, jak to było w Sensible Soccer. Wydaje mi się, że tam chyba też się nie zmieniały. Chociaż była gra zimowa, pamiętam, ale to chyba edycja po prostu była inna gry. O, ale słupek był. I co mamy ciekawego? Pod F1 wciskając mamy powtórki. Możemy obejrzeć sobie, co tu się stało. W słupek uderzyłem. To było dośrodkowanie i słupek. <laughs> Dobrze, piła wysoka. Ach, blisko. Ale bramencja wyszła, nie? To trzeba zobaczyć na powtórce. Proszę zobaczyć, pyk. Także pod kątem kontroli na pewno lepiej się gra w Sierra Soccer. O, będzie bramka. <laughs> Ale szmata, nieźle. Niż w Sensible Soccer. Naprawdę fajnie się gra na dwóch. Wtedy się zaczyna prawdziwa gra.
Przestrzelił. Wow. Słupek. Ale dobitka jest. 3-0. Pięknie. Aj. Nie ma też zmian zawodników, chyba że któryś zostanie mocno skontuzjowany i będzie musiał zejść z boiska, wtedy automatycznie wchodzi jakiś tam domyślny zawodnik z podobną pozycją. Natomiast naprawdę można te niedociągnięcia wybaczyć na rzecz kontroli tego, jak się gra tymi zawodnikami. Naprawdę wiem, co robię. Mam dużą kontrolę. Nie gubię piłki przede wszystkim, co mnie strasznie irytowało w Sensible Soccer, dlatego ta gra jakoś nigdy mi nie przypadła do gustu. Poprzeczka, kurde, nieźle. Aczkolwiek wiem, że są entuzjaści tej gry i naprawdę pewnie się nie będą godzili ze mną w tej kwestii, co tutaj, o której opowiadam. Natomiast no, jest to moja subiektywna ocena. Dla mnie Sierra Soccer jest najlepszą piłką nożną na Amigę. O, słupek, kurde. Jest też bardzo mało znana, nie wiem dlaczego, ale większość amigowców, z którymi rozmawiam, a rozmawiam, mam takie znajomości, nie zna w ogóle tego tytułu. To udało się strzelić bramkę z rzutu wolnego. No dobra, to by było na tyle. To był krótki gameplay pokazujący, że jest na Amigę alternatywa dla Sensible Soccer. Bardzo dobra piłka nożna, Sierra Soccer, polecam każdemu. No więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku może włączymy Sensible Soccer, a może tego Dooma, którego zapowiadałem. Zostawcie w komentarzach informację, w jaką grę chcielibyście, abym zagrał, a ja w nią zagram, pokażę na moim kanale. Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich, cześć.